LEGO City 60063 Kalendarz adwentowy. Przeznaczony dla osób w wieku 5-12 lat. W zestawie znajdziemy 7 minifigurek, dwóch policjantów, piekarza, listonosza, Mikołaja, złodzieja, łyżwiarkę. Mamy tu także pieska, bałwana, kosz z owocami, stolik piknikowy, skrzynkę pocztową, wózek, okienko, stolik z kurczakami, napoje, choinkę, beczkę, narzędzia, prezenty, pojazd, sanki, skuter śnieżny, pieczywo. Zestaw składa się z 218 elementów. Już dziś zacznij przygotowywać się do świąt Bożego Narodzenia. Z tym kalendarzem adwentowym będzie to o wiele bardziej przyjemne. Napisz list do Świętego Mikołaja. Jeżeli zrobisz to tak wcześnie, to będziesz miał pewność, że dotrze on na czas. Podczas kiermaszu świątecznego kup jakieś smakołyki, by potem spokojnie udać się na łyżwy albo na sanki. A wieczorem pamiętaj o spotkaniu przy choince. Podaruj prezent bliskiej ci osobie i wyglądaj pierwszej gwiazdki na niebie. Zestaw ten świetnie sprawdzi się jako samodzielny bądź może być dodatkiem do Twoich wcześniejszych zestawów LEGO. Zabawa tym modelem będzie z pewnością bardzo przyjemna.